Bartek, powiesz dzień dobry z bagażnika?
Dzień dobry z bagażnika!
To my się tu witamy, Bartek Ławski i Maciej Pertyński w kolejnym już, którym? sto pięćdziesiątym podcaście motoryzacyjnym i tym razem bardzo wyjątkowym.
sto pięćdziesiątym.
Mianowicie y, robimy swego rodzaju y, odnowienie ślubów. Mianowicie y, około piętnastu lat temu nasz dzisiejszy kierowca Szymon Sołtysik, w tej chwili po zupełnie drugiej stronie lustra, y, pracownik bardzo, bardzo wysokiej rangi w Maździe Polska. Y, jeszcze jako dziennikarz w Automoto robił ogromne porównanie samochodów siedmioosobowych i jednym z elementów porównania był test przyspieszenia od zera do stu. Jechaliśmy wówczas między innymi Dacią Logan M C V, załadowaną w siedem osób, takich normalnych osób. Ja wtedy jeszcze nie ważyłem dziewięćdziesięciu kilogramów. Najcięższy był Adaś chyba Szczepaniak, nie? Bo on największy taki zawsze był.
Dzień dobry, tak, to chyba prawda. szesnaście lat temu to było w dwa tysiące siódmym roku.
szesnaście.
To
To mówi właśnie Szymon Sołtysik, którego serdecznie witamy.
tak, dzień dobry.
Więc no, obciążenie było takie w miarę przyzwoite, ale bez wygłupów. I wyobraźcie sobie, że Logan M C V nie dał rady się rozpędzić do setki pod pełnym obciążeniem.
No nie na tym odcinku, który wybraliśmy, bo to był taki wyjątkowy odcinek, myśmy sobie go wybrali. Ja nie wiem, czy mogę zdradzić już, gdzie to było, bo przedawnienie chyba nastąpiło, co?
Ale to, no ale to było wtedy jeszcze zamknięte.
<laughs> To był odcinek na tyłach Centrum Handlowego Ar- tak, Arkadia.
Dzisiejszego Centrum Arkadia, bo wtedy było w budowie.
I wtedy mieliśmy tam taki fajny odcinek prostej drogi, gdzie mogliśmy się faktycznie większością samochodów, jak się okazało, nie wszystkimi, rozpędzić do stu kilometrów na godzinę. I Dacia no, nie poradziła sobie z tym, mimo kilku prób, a staraliśmy się bardzo.
No i dziś mamy zamiar to powtórzyć. Nie powiemy gdzie, żebyście nie próbowali, ale jesteśmy w Dacii Jogger. Siedmioosobowej Dacii Jogger z napędem jeden zero turbo i z gazem fabrycznym L P G. Jest nas znowu siedem sztuk na pokładzie i za kierownicą Szymon Sołtysik. Zestarzałeś się, posiwiałeś, zobaczymy jak z temperamentem.
Po tych wszystkich testach.
Jak z temperamentem.
<laughs> Dobrze, słuchajcie, to co, próbujemy do tej stówki się teraz rozpędzić.
No pewnie, że próbujemy, pewnie, że próbujemy.
Yy, mamy tutaj bezpieczny, zamknięty odcinek drogi testowej.
Tak jest i mówisz kiedy.
<clears throat> I yy, tak, jak za, za, zaraz muszę tu procedurę startową włączyć, bo chwilę nie jeździłem takim samochodem, ale już się odnalazłem.
Ja naciskam start.
To co, gotowi? To start.
O, szło!
No, słuchajcie, siedemdziesiąt już jest.
No, nadal, nadal ci dobrze idzie.
dziewięćdziesiąt. Nie, to w ogóle jest zupełnie inna motoryzacja, słuchajcie. Stuwa!
Proszę pana, poniżej trzynastu.
No nie, to w ogóle... O, świat i ludzie.
Czy konie mnie słyszą?
Ile?
Iha!
Już było sto na godzinę?
Tak!
Tak, poniżej trzynastu sekund, wyobraź sobie.
Albo licznik może coś nie wskazuje tak, jak powinien, ale generalnie przekroczyliśmy sto.
Nie, no G, G, G P S pokazywał to samo.
Tak. A, no to tutaj widzicie.
No.
szesnaście lat w motoryzacji, duża zmiana, co?
Duża zmiana, tak i da- jechaliśmy i jechaliśmy na wybieranym samodzielnie czy na benzynie?
Ależ to jest...
Nie, na gazie, na gazie, specjalnie na gazie.
Na gazie, no. Dobra. To mamy jeszcze dodatkowy argument. To co, panie Bartek, y, zrobimy w tej chwili przerwę, żeby się y, prze, prze, prze...
Tak, zdecydowanie i za chwilę wrócimy do rozmowy już jak y, zatrzymamy się z tej wysokiej prędkości.
i dokonamy, dokonamy przegrupowania wojsk. No i Szymon, Szymon już poszedł cały pod wrażeniem,
No i już po. No. No ale ja też muszę powiedzieć yy,
ale, ale to, że on jest pod wrażeniem, to jest mało. Myśmy się nie spodziewali czegoś takiego.
inaczej. Yy, ja tam z tyłu yy, w trzecim rzędzie przede wszystkim rzeczywiście tam jest zadziwiająco sporo tego miejsca.
No dobra, no.
To jest, yy, oczywiście, że w tysiąckilometrową podróż bym tam nie chciał się wybrać, ale yy, jest gdzie wsunąć stopy.
I to jest właśnie najważniejsze, bo ja chciałem mówić o twoim poświęceniu wyjątkowym, ale nagle się okazało, bo to sprawdziłem, że przede wszystkim jest miejsce na stopy.
Nie, że wcale nie było.
A to jest bardzo stara prawda, że nie tam jest w miarę wygodna jazda, gdzie mamy y, miejsce na kolana po horyzont, tylko tam, gdzie możemy wyprostować stopy.
Gdzie musimy składać tych, tak, zginać nóg przesadnie. To jest rzecz pierwsza.
Tak.
Rzecz druga jest taka, że rzeczywiście nawet wysunięty zagłówek nie, nie dochodzi do dachu i miejsce nad głową też jest.
No.
Jest z boku taka podpórka, jest miejsce na kubek, jest uchylna szybka, jest gniazdko dwunastowoltowe nawet, więc da się przeżyć.
Daje się żyć. Oczywi- oczywiście nie no, kwestie bezpieczeństwa są oczywiste.
Aczkolwiek no jest pas normalny trzypunktowy.
Nie, nie, chodzi o y, strefę kontrolowanego zgniotu za plecami, no.
No i właśnie, nie ma bagażnika, roleta tam musi być wciśnięta, bo nie ma na nią już miejsca.
No i jak ona się tam wciśnie, to plecaczek zawierający tylko i wyłącznie lekarstwa na serce i inne rzeczy, które noszą, utensylia, które noszą tacy jak my, to się tam już tylko tyle zmieści, tak.
To jest jedyna rzecz, którą tam można jeszcze wcisnąć. Tak, natomiast jeśli chodzi o to, jak ten samochód pojechał
Tak, to ja jestem wstrząśnięty. Poniżej trzynastu sekund do setki pod pełnym obciążeniem.
yy, pod pełnym obciążeniem, W, no, oczywiście w taki dosyć dynamiczny sposób było to przyspieszane, prawda?
No dobrze, no przecież wiadomo, że Szymon Sołtysik był niegdyś kierowcą wyścigowym i to bardzo utalentowanym i nadal jeszcze sportowo jeździ, ale to nie w tym rzecz.
Maksymalnie wykorzystano. Tak. Ale słuchaj,
Żałujcie, że nie widzieliście jego twarzy, jak on przyspieszał.
ale yy, pierwsze pytanie podstawowe jest takie. Mm, pamiętasz, ile wtedy tych siedmioosobowych samochodów testowaliście?
Hmm, sześć albo siedem.
Kilka na pewno. Sześć albo siedem. I teraz popatrz, szesnaście lat temu rozumiem, że poza tym Loganem M C V, który
No nie, no tam było na przykład Audi Q siedem, no.
no właśnie,
Czy Volvo X C dziewięćdziesiąt.
ówczesne jeszcze, prawda?
Ówczesne, oczywiście.
I teraz tak, popatrz,
Do którego notabene się nie dało wleźć na ten trzeci rząd.
to już był ten moment, kiedy yy, kończyły się minivany, dopiero wchodziły suwy siedmioosobowe, prawda?
No tak.
I rzeczywiście tak jak wtedy Logan M C V był takim samochodem nie mieszczącym się w tych yy, jakby segmentach,
Zupełnie, ale mieliśmy wtedy poza suwami jeszcze Forda, tylko nie pamiętam, czy to był S-Max czy Galaxy.
no klasyczny, klasyczny minivan.
No na jedno wychodzi, klasyczne, tak. Tak, i, i, i y, tam było dosyć śmiesznie, ponieważ ten y, silnik dieslowski y, rozjechał kompletnie całe towarzystwo.
No trudno się dziwić, to był...
No przepraszam, ale tam było, powtórzę, Audi Q siedem.
No, ale Audi Q siedem z jakimś...
W różnych wersjach występowało, jak wiemy. Tak.
No właśnie, więc tu, wiesz, natomiast słuchaj, pierwsza podstawowa rzecz jest taka, że oczywiście samochód osobowy, siedmioosobowy, czy to będzie S U V, czy to będzie minivan, czy to będzie takie właśnie kombi, w sumie tak jak ten Jogger, a ówcześnie Logan,
Mhm. No, kombi, kombi siedmioosobowe to dla mnie zawsze pozostanie francuskie familial.
no na przykład, prawda?
Gdzie, gdzie przecież tylny rząd był nogami do tyłu.
Albo yy, tak, albo amerykańskie yy,
Gdzie również chętnie stosowano tył naprzód.
yy, tak, czyli czy nawet jak w Mercedes w sto dwudziestce trójce i czwórce jeszcze, prawda, gdzie ostatni rząd był tyłem do kierunku jazdy, w amerykańskich stosowano różne patenty, głównie był ten ostatni rząd nawet trzyosobowy, bo tam dziewięć wchodziło.
Tak. Też miał tak. Mhm. Tak, ale, ale nie pamiętam, które kombi amerykańskie miało yy, na boki, właśnie.
Na boki, na boki, na boki. I oczywiście w tej chwili tego już się nie zrobi, bo to jest zabronione. Natomiast ja się zastanawiam nad tym, jaki jest sens, bo tak, umówmy się. Każdy, tak jak W pięcioosobowym samochodzie najwygodniej podróżują cztery osoby, a to piąte miejsce jest traktowane jako rezerwowe, prawda?
Tak. Ta pośrodku kanapy.
Tak tutaj uważam, że sześć osób
Całkiem swobodnie by dało radę.
zupełnie bezproblemowo da radę. Mało tego, teraz sobie
Ja tak sobie myślę, że na sto kilometrów to można by było się wypuścić tak w sześć osób.
uświadomiłem sobie, że nawet w reklamie tego siedmioosobowego joggera występuje sześć osób i piesek. I że na tym środkowym miejscu siedzi piesek, więc i o, tak, i tu sens takich samochodów oczywiście jest dla, nie wiem, dla większej rodziny, tak, czy...
A faktycznie. I on tam ma naprawdę dobre warunki. No to się, to się nazywa soccer mom, czyli mama, która odbiera ze szkoły swoje dziecko, a przy okazji jego kolegów, sąsiadów, co jest dosyć typowe w niektórych społeczeństwach.
A teraz popatrz, a teraz popatrz. Mm, tak naprawdę zniknęły minivany, ale jednak mimo wszystko, tak jak wtedy tych piętnaście czy szesnaście lat temu, podejrzewam, że komfort z tyłu i w środkowym, i w ostatnim rzędzie był największy w klasycznym minivanie, czyli w Galaxy.
Mhm. No oczywiście. To jest poza wszelką dyskusją.
Prawda? To jest poza wszelką dyskusją i
Galaxy czy, czy S-Max to już naprawdę nie miało znaczenia.
wszystko jedno, czy suwy, czy takie właśnie duże kombiaki jak Jogger
No nie no, minivan czy mikrobus to jest co innego zupełnie. Inna sprawa, że dobry minivan, a do dzisiaj przecież Ford produkuje S-Maxa, nawet jako hybrydę i to jest kapitalne auto.
i Galaxy. Ale, ale zdaje się, wiesz co, to jest ostatni rok, kiedy oni to robią.
To jest ostatni rok i ostatni, kolejny ostatni Mohikanin, ale to są samochody, które były naprawdę absolutnie wszechstronne i ja do tej pory nie rozumiem, to jest chyba kwestia tylko i wyłącznie marketingu i mody, że one znikają.
W Stanach, w Stanach przybyło suwów, aczkolwiek minivany istnieją.
Nie, w Stanach one się mają bardzo dobrze. I cały czas się bardzo ładnie sprzedają.
Popatrz, jak myśmy zastanawiali się, jak zakwalifikować na przykład tego nowego Volkswagena Multivana.
Prawda?
Bo przecież to nie jest tak, wiemy wszyscy, tak, to jest ta platforma M Q B, to jest tak naprawdę to samo co Golf, czy, czy nie wiem, Arteon, prawda?
No ale z klocków wiadomo tak samo składany.
Z tych samych klocków, natomiast tam jest klasyczny z kolei amerykański też układ, czyli dwie osoby z przodu, dwie osoby w środku i trzy osoby z tyłu na osobnych trzech fotelach i dla mnie to jest następca Sharana,
dwa, trzy, trzy, dwa, dwa, trzy albo dwa, dwa, dwa. No,
a nie Multivan, bo Multivan ten, który jest zbudowany na transporterze, on jest zresztą nadal sprzedawany, no to już trudno go nazwać samochodem rodzinnym, to jest taki raczej bus właśnie firmowy, wiesz, taki shuttle, prawda?
zdecydowanie, zdecydowanie.
I tu muszę powiedzieć, że Nie ma suwa, w którym w tym ostatnim rzędzie czułbym się równie komfortowo, jak tutaj w tym kombi.
No tak, ale włażenie tutaj na ten trzeci rząd było dramatem. Umówmy się.
No to znaczy, wiesz, no...
Ty jesteś niezwykle szczupły i zwinny, więc dla ciebie to jeszcze jako tako.
Ale moje wyginanie kręgosłupa,
Ale twoje wyginanie kręgosłupa już było niebezpieczne, natomiast kolega, który siedział z tobą, kolega metr osiemdziesiąt, no to żałujcie, że nie widzieliście, jak on się wczołgiwał wężowymi ruchami.
yy, ale jak zajął to miejsce, to już nie narzekał.
To już mu było okej. Tak.
Yy, I teraz yy,
Więc musimy oddać Bogu co boskie i cesarzowi co cesarskie.
yy, tak,
Dacia Jogger jako siedmioosobowy samochód naprawdę szokująco dobrze się sprawdziła.
sprawdziła się idealnie. W sześć, siedem osób, ok, ekstremum.
Tak, ale w sześć osób,
Sześć osób absolutnie bezproblemowo.
tym bardziej jeśli mówimy o sytuacji, kiedy są, jest dwoje dorosłych i, i reszta to jakieś tam latorośle.
I to jeździ na gazie. Zaraz zobaczę, czy to mi w ogóle yy, jeszcze ma...
Samo się przełącza.
Nie, dziewięć dziewięć po tych yy, dynamicznych yy, bardzo próbach ciśniętych, a tak normalnie przecież i pod potężnym obciążeniem.
Średnie L P G dziewięć dziewięć po tych próbach, tak. I pod potężnym obciążeniem.
No więc jednak mimo wszystko yy, tak powiem ci tak, ja byłem
Czekaj, bo było trzysta, czterysta dziesięć, czterysta dziewięćdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt kilogramów w niego wlazło. W sumie.
mhm, tak, plus y, jakieś tam plecaki z czymś tam y, po parę kilo.
Plecaczki to jeszcze po parę kilogramów, tak. Ale słuchaj, może, może najważniejsze, bo nam ciągle umyka.
No,
Może wreszcie powiemy, dlaczego ten samochód, mimo że ma tyle zalet, to w nas wywołuje ciągle paroksyzmy śmiechu.
Jogger.
Tak.
Y, to będzie niepoprawne politycznie, ale sto pięćdziesiąty odcinek mamy, to możemy sobie pozwolić na niepoprawność polityczną, bo przecież jak wszyscy wiecie, my jesteśmy poprawni politycznie i grzeczni i nigdy się nie wychylamy.
Czy ja wiem, czy niepoprawne politycznie? Do wyżygania, że tak powiem.
Tak. <laughs> Dobra, dlaczego nazwa Jogger budzi śmiech? Otóż w Stanach
Słowo jogger oznacza, tak jak i u nas, takiego truchtacza, biegacza.
biegacza, który uprawia jogging.
Ale w Stanach tak. Natomiast w Stanach Zjednoczonych od mniej więcej czterech lat, czterech, pięciu, kiedy był ten Floyd cały i rozruchy z tego powodu, nazwa jogger jest oficjalną, acz niepoprawną politycznie, nazwą
Mhm. Mhm. Panów, którzy uprawiają jogging, ale z telewizorem pod pachą.
telewizorem właśnie wyniesionym z, z Targetu czy innego sklepu, gdzie najpierw, gdzie najpierw oczywiście wybito szyby.
Z Targetu czy, czy innego tam Walmarta. W ramach słusznych protestów.
W ramach słusznych protestów przeciwko y, temu, że policja zastrzeliła faceta, który groził nożem ciężarnej dziewczynie, a był ućpany po dziurki w nosie.
Bo na ogół takich tam policja zastrzeliwuje.
Tak. I to wcale nie jest przejaw rasizmu.
Co? Nie, ponieważ tu akurat w tym przypadku nie chcę wchodzić w te różne polityczne te, ale gdyby on był biały, różowy, fioletowy w złote smoki i hawajskie gitary, tak samo by go zastrzelili w tym momencie.
Nie ma znaczenia. Oczywiście, że tak.
No,
I w związku z tym nazwa Jogger nam się głupio kojarzy w przypadku szczególnie samochodu o tak olbrzymich gabarytach wewnątrz, do którego tyle tych telewizorów by weszło.
no jakby tak wyjąć siedzenia z ostatniego rzędu, złożyć środkową kanapę, to tych płaskich telewizorów pięćdziesięciocalowych to można by po...
<coughs> Złożyć środkowe. To jeszcze, to jeszcze taki, taki, no dobrze, ale jeszcze ten pan, który by je układał, musiałby umieć jeździć y, stick driving, czyli z manualną skrzynią biegów.
No tak, Jogger jedyny z Dacia Jogger, jedyna z automatem to jest hybryda i nadal nie wiemy, czy ona będzie wprowadzona do Polski.
Dacia Jogger, Dacia Jogger. Tak, nadal nikt jej tak naprawdę nie widział jeszcze na oczy.
Właśnie koledzy z Renault mm, dyplomatycznie zmieniają temat.
Przebąkują. Tak, tak.
Pytani o hybrydowego Joggera, ale
Natomiast my tutaj mamy sześciostopniowy manual, który zaskakująco dobrze pracuje.
bardzo przyzwoicie. Nie, bardzo przyzwoicie. To jest to, słuchaj, myśmy w zeszłym roku yy, przedliftowym, bo uwaga, to jest nowy samochód, który już jest po lifcie.
Tak.
Yy, ten lift dotyczy głównie w Joggerze yy, tak zwanej identyfikacji wizualnej, która jest wyjątkowo udana, bo ten samochód rzeczywiście nabrał jeszcze więcej takiego charakteru.
Logo. <laughs> Tak.
We wnętrzu to więcej zmieniło się w Dusterze, bo Jogger jest jaki był. Myśmy już w zeszłym roku chwalili bardzo tę wersję z gazem.
No i nie możemy się powstrzymać przed dalszym chwaleniem.
Prawda? Raz dlatego, że udowodniła, że potrafi bardzo dynamicznie pojechać pod pełnym obciążeniem, a dwa dlatego, że jest za przeproszeniem ekologiczna.
Tak.
<clears throat>
Ja odmawiam komentarza.
Dobrze.
Ale po zatankowaniu jednego i drugiego ten samochód ma zasięg ponad siedemset kilometrów.
Spokojnie, bo jak wyjeździsz gaz, to on se sam przejdzie na benzynę.
Tak.
Prawda?
Tak.
I stąd yy, trzeba tylko pamiętać, żeby jednak ten zbiornik z benzyną był napełniony. Możemy jeździć na gazie, go uzupełniać, ale zbiornik z benzyną nie powinien być pusty, po prostu.
No nie, no. Się zassie i...
To już ta, więc... No dobrze, yy, czyli tak, yy, Jogger zdał egzamin
To mało powiedziane. With flying colors.
jedenaście, jedenaście na dziesięć.
Tak.
Zdecydowanie.
My dziękujemy za cierpliwość, wytrzymaliście z nami sto pięćdziesiąt odcinków
I bardzo dziękujemy Szymonowi Sołtysikowi niniejszym, który naprawdę jest w randze dyrektora, to jest szef do spraw komunikacji, komunikacji.
P R-u, komunikacji, marketingu, no przeszedł na ciemną stronę mocy.
Tak. Przeszedł na ciemną stronę mocy, ale żeby, żeby było jasne, Polacy w firmie Mazda w Europie mają ogromne znaczenie i bardzo wysokie stanowiska.
A wrócimy pewnie do rozmowy z Szymonem, bo pojawiło się parę pytań tutaj, w, że tak powiem zakulisowo, o C X sześćdziesiąt w tych różnych wersjach.
Tak, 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 tak.
Ty miałeś do czynienia z dwiema, czyli z hybrydą plug-in i z dieslem.
Tak.
Ja widziałem tylko teraz,
No z dwoma dieslami, bo słabszym i mocniejszym.
no właśnie, i ja widziałem tylko teraz tutaj w salonie, jeszcze nawet metra nie przejechałem.
Ale scenkę z panią, która odbyła jazdę próbną i powiedziała, o rany, to pali mniej niż moja trójka, to, to widziałeś.
Tak, to właśnie w związku z tym jakby wrócimy na temat C X sześćdziesiąt do rozmowy z Szymonem, bo jeszcze będzie wersja też inline six, też sześciocylindrowa, tylko benzynowa, więc już będzie pełny wybór, ale to przy jakiejś innej okazji, a na razie dziękujemy za sto pięćdziesiąt razy i jedziemy do...
Benzynowa, sześciocylindrowa, tak. I jeszcze raz chwalmy pana, że jest Dacia Jogger siedmioosobowa, że ona tak zdała egzamin.
Tak, i to co, jedziemy do dwustu, wytrzymacie z nami?
No zobaczymy, czy my wytrzymamy.
No, zobaczymy w ogóle, czy nas nie zabije tak zwana rzeczywistość.
Bo to wiesz, pesel, peseloza się wdała.
Inflacja i w ogóle wszystkie cie, i inflacja, tradycja, wszystkie imiona dla dziewczynek nas ten.
Tak. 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 O, ekstra, ekstra coś.
Ale tak, ekstradycja.
Ekstradycja, tak.
Dobrze, dziękujemy, miłego weekendu i do usłyszenia za tydzień.